No hej, to ja znów, co trzeba mieć? Mówiłem wam e, o tych wkrętach, to tak, te, e, te listewki dwu i pół centymetrowe, co były, to co sam pociąłem sobie z desek, no, desek calówek normalnych tutaj leżą, trochę no, bałagan, ale to jak na budowie. To są w takich o dużych pojemniczkach, w Leroy kupiłem i to jest tak, już wam mówię, trzy i pół na cztery, chyba sekunda, wezmę. Tak, to będą te trzy i pół, o, trzy i pół na cztery i pół i tym przekręcałem do tych głównych tych konstrukcji dachowej, a nawiązanie, wiązanie tych sznurków używałem takich, te trzy i pół też na dwadzieścia pięć milimetrów, dwukilowe są opakowania. Sznurek kupiłem też w Leroy, o, takie są różne kolory, dobry sznurek, tylko dość drogi, z osiem złotych, czy tam kosztuje siedem coś. Takie wyglądają, o, tak jest pięćdziesięciometrowe. Można kupić tańszy w jakimś tym, ale ja nie oszczędzałem, bo myślę, że żeby to nie popękało. No to takie różne kolory, tyle zostało. Ta papa, znaczy ten, te, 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 ta, ta folia taka wiatroizolacyjna, to ten korotop, co wam mówiłem, to tak wygląda, to jest Red Strong, o siedemdziesiąt metrów, pięć metrów kwadratowych, półtora metra tego na pięćdziesiąt. Oczywiście, no tym ciąłem te deski, taką, no w Julii kupiłem taki sprzęcik. No i co, no to no, wyżynarkę trzeba mieć, jak robicie takie rzeczy. O, jakaś jest, ale bez szału, no. Dobra, no to tyle, chyba to wszystko. No a pamiętajcie, no nauszniki i, i co? I okularki przy cięciu, to tak, to się przyda, na pewno oczu się, oczu się nie wymieni. Dobra, to na razie.